Hejo, witam Was serdecznie w następnym odcinku, tym razem z pięknej, słonecznej Turcji. Jest godzina po parę minut po piątej, jesteśmy w hotelu w Kapadocji. Udajemy się na lot balonem na wschód słońca nad Kapadocję. Zapraszam Was wszystkich na odcinek. Kto nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji. Łapki w górę, komentarza, będzie mi bardzo miło. Chciałem Wam dzisiaj pokazać parę pięknych miejsc tutaj z tego cudownego miejsca. Oczywiście zaczniemy, tak jak wcześniej wspominałem, od lotu balonem, a potem parę dolin i nie przeciągając, zapraszam na odcinek. Hejo! A hejo! Jak widzicie za mną, nasz balon się już składa. Jesteśmy po locie. Lot trwał godzinę z minutami. Na dzień dzisiejszy jest to koszt sto euro na osobę. Myślę, że to jest sto pięćdziesiąt procent taniej niż było dwa lata temu, bo ceny się zaczynały od dwustu euro. Wszystko przez pandemię. W sumie na korzyść turysty, który przyleciał teraz. <laughs> Zobaczycie film, sami stwierdzicie, czy warto skorzystać z tej atrakcji. Ja uważam, że warto. Zapraszam na spacer po Kapadocji. Ejo, takie podziękowanie za lot.
Właśnie znajdujemy się w jednym z podziemnych miast w regionie Kapadocji. Jest co oglądać. Bardzo, ale to bardzo wąskie przejścia. Bardzo takie zejścia na dół. I dalej korytarze. I dalej.
Oj, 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 oj. Rzeczywiście, jak coś to popchnę. Obiecuję.
Dzięki.
Należy zrobić zdjęcie.
I wychodzimy. Ach. I to wszystko, co żeście widzieli, znajduje się pod tym tutaj obszarem. Polecam. Jak widzicie, coś pięknego. Zamieszkałe formacje skalne. Niesamowita rzecz. Dalej tu ktoś mieszka. Nie we wszystkich miejscach, ale dalej. Tam na przykład widać balkonik. Tam dokładnie. Tam sobie ktoś żyje. To jest właśnie środek jednego z tych domków w skale. Jak widzicie, tak tu sobie ludzie mieszkali. O, przez okienko zaglądniemy. O, jak widzicie, taki widok z okna mieli. Tu jest parę kondygnacji. Są też schody na dół. O właśnie. Jak widać, można popatrzeć. Tam troszkę syfu, no ale to raczej normalne. Pięknie.
Następna z dolin, Dolina Wyobraźni. Każdy wyobraża sobie co innego, patrząc na te piękne głazy. Następna z dolin, tym razem Dolina Miłości.